Zwycięstwo!
Mirosław Okniński po już zgliszczach 78. gali PLMMA gratuluję, bo znowu dokonałeś wszystkiego sam, bez pomocy nikogo, niczyjej.
Nie, nie! Teraz ja nic nie robię. <laughs>
Ale muszę przyznać, po kolejnej gali, bo potwierdziło się to tylko, że masz nowy przydomek, Mirosław Joe Silva Okniński. Joe Silva to był matchmaker UFC, ten bardzo dobry, bo te gale są naprawdę za każdym razem, jak na każdej jestem, od dawna, dawna na każdej, to te walki za każdym razem są świetne, naprawdę, mówię to szczerze, z głębi serca. Jedno z moich ulubionych miejsc to właśnie gale PLMMA, gdzie przyjeżdżam.
Tu jest atmosfera, tu jest klimat, jest super, nie ma bydła, nie ma chamstwa, jest po prostu fajna atmosfera, fajne walki, jest sport.
Pełna kultura.
No, najbardziej tutaj jakby ja jestem niegrzeczny w tym wszystkim.
No i jeden bad boy musi być, na każdą organizację musi przypadać. Zacznijmy od góry. Kevin Szaflarski. Chcemy oglądać więcej Kevina Szaflarskiego i czy ty czujesz niedosyt? Ja jako fan czuję niedosyt i czy ty czujesz niedosyt z takiej końcówki?
No, ja powiem, jeżeli chodzi o Kevina, to jest góral, to jest niedźwiedź. On jest ogromny, on jest bardzo silny. Szymon Kołecki z nim trenuje, ma bardzo, bardzo ciężko, bardzo ciężko. No i Pudzian sobie złamał o Szymona nogę, a o Kevina to okręt by się rozbił. No, poważnie, to nie są żarty. Po prostu to jest ogromny, bardzo silny facet. Bardzo.
Do Szymona za chwilę też przejdziemy, jedziemy w dół. Paweł Trybała oczywiście standardowo zakręcił się, ogień zrobił, po prostu pełne emocje od początku do końca. Czy to jest ten Paweł Trybała, którego chcesz oglądać, czy chcesz go trochę utemperować?
Znaczy on bardzo, bo on na przykład na treningu bardzo luźno się bije, bardzo fajnie się bije, bardzo fajnie sparuje, on dużo pracuje, ciężko pracuje, a na walce się spina, chce zagryźć.
Ciężko go. To może te kamery dodaję mu.
I tak, nie, on chce zagryźć, on idzie po prostu, no i on, tak, on szedł, szedł i leci za nim i jakby dostał jakiegoś amoku.
Chcę zagryźć. On miał po prostu taki celownik, jak Predator, po prostu namierzył go już nie...
I tak to był Paweł Trybała, myślę, że po kontuzji to był trochę spokojniejszy, trochę wyważony bardziej. Taki myślę, że grzeczniejszy Paweł Trybała i no i tak mógłby to jeszcze na pół rozłożyć.
Karol Linowski, który gdzieś tam w tej, on powtarza już od jakiegoś czasu, że jest bliżej końca swojej przygody z MMA, ale no, fajna w takim razie końcówka, no należało się Karolowi Linowskiemu.
No wiesz, Karol u mnie trenował 10 lat i tylko trochę mi taką przykrość zrobił, że jak przechodziłem zachorowałem, przechodziłem tutaj, to że nie poszedł za mną.
Zboczył z drogi.
Został w Nastula Team, no ale też rozumiem, ma tam bliżej, wygodniej. Chociaż tu tam nieraz wpada, tam <laughs> Ale tak, idźmy naprzód.
Idźmy naprzód.
Ale dobrze zawalczył, bardzo dobrze zawalczył.
Bardzo dobrze zawalczył.
No, myślę, że boksował, bronił obaleń. No taki Karol jak u mnie, no może mniej troszkę ognia, taki bardziej spokojniejszy niż zawsze, ale był dobry.
Filip Toe, który zawsze ma jakieś asy w rękawie i niespodzianki, jego pojedynki zawsze są ekscytujące. No, Michała Orkowskiego, który jest też u ciebie trenował epizodycznie, że tak powiem.
Znaczy powiem tak, że to było tak, że Filip Toe przychodził pomagać Kołeckiemu, bo jest uczniem Antka, a Antek jest moim uczniem.
Duże osiągnięcie dla Filipa.
I przychodził pomagać Kołeckiemu, a znowu Kevin Szaflarski i Michał Orkowski to koledzy. I on znowu też przychodził do nas trenować. I oni często się spotykali na macie i razem też sparowali. Więc jeden i drugi, można powiedzieć, trenował u mnie. Po pewnym czasie Filip Toe został u nas i z Antkiem przychodził nadal do nas, do Kołeckiego, a Orkowski odszedł już tam do Aligatora i tam tylko trenował. No i widać, jakie są efekty, no.
Lepiej trzeba trenować z Mirosławem po prostu.
Znaczy, wiesz, ja nie jestem cudotwórcą, ale u nas jest
Ale blisko.
ciężka robota. Jeżeli weźmiesz Kołeckiego, Oleksiejczuka i na nich patrzysz, to oni po prostu ciężko, ciężko pracują, no to inni też się napędzają, widzą tą ciężką pracę i po prostu z nimi ciężko pracują.
Ale Kevin Wiwatowski poszedł do skrętówki, wybronił duszenie, w ogóle to jest jakiś inny człowiek.
No Kevin Wiwatowski moim zdaniem ma duży bardzo potencjał, on zawsze miał bardzo duży, tylko po prostu on, bo on tam przegrywał zawsze w parterze, no i mi się wydaje, że po prostu nie lubi tego, ale to robi, więc to powoli może zacznie przynosić efekty.
Oby tak było. To w takim razie, czy dla mistrzów Kevin Wiwatowski, Kevin Szaflarski i jeszcze jaki był?
Karolinowski. Karolinowski mistrz.
Tak, Karolinowski i dwóch Kevinów, tak.
Karolinowski mistrz, Kevin no.
To widzisz już potencjalnie dla nich jakichś rywali?
No tak, no Wiwatowski z Pasternakiem na następną galę.
Miał być ktoś inny dla Pasternaka.
Nie, nie, tak.
Tak? Tak. Aha, dobra.
Wiwatowski z Pasternakiem.
Okej. Dobra walka.
No, o pas.
Wreszcie Michał Pasternak będzie mógł powalczyć.
No, później Kevin Szaflarski, no to trzeba jakiegoś goryla z Brazylii sprowadzić. <laughs> Albo z Afryki. <laughs> Się śmieję, no. Nie, Lasnara, nie, Lasnara to byśmy złapali na dopingu.
Brocka Lesnara.
<laughs>
Czysty jest, gwarantuję. Na moje oko.
No i co tam jeszcze?
No i trzeci Kevin Wiwatowski jest, Karolinowski.
Karolinowski też by mógł się bić z... Zobaczymy, ale jakby na pewno będą dwie lub trzy walki o pas na następnej gali. No to musimy pogadać, kto chce się bić, kto nie chce, kto chce odpocząć. Nikogo nie ciśnieniujemy. Mamy już kilku chętnych o następne pasy. No, powiem, Wiesz co, no, może się dużo zmienić, dlatego że no, firma Goodwill, jakby powiedzieć, mocno, mocno chce zainwestować w PLMMA, dlatego że widzi...
Pasy się zmieniają ponoć. Co jeszcze? Ile? <laughs> Żartuję.
Mocno to znaczy mocno. A widzi w tym potencjał, widzi w tym, jakby powiedzieć, rozwój.
Mhm.
No i ja myślę, że telewizja widzi w tym potencjał.
Szymon Kołecki, z którym rozmawiałem po gali, bo oczywiście ma tu wielu kolegów, którzy walczyli, powiedział, że ten pomysł tego rewanżu, o którym powiedziałeś z Mariuszem, w sumie ze względu na sportowy duch Mariusza, że w sumie to bym go dał.
No pewnie, no. Dlaczego mam mu nie dać? Jak mu noga pękła, to ja bym mu dał, no. Znowu będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
Szymon również odniósł się z kolei do tego, odniósł, a w zasadzie nie odniósł, powiedział, że nie chce się za bardzo odnosić do wyzwań Akopa Szostaka, chociaż powiedział, w pół sekundy by to przyjął, a w 3 sekundy by go zakończył.
Boję się tej walki, bo mógłby Szymek tak zawalczyć jak Tripson. Bo to ci powiem, że to nie jest, bo widzisz, jak walczysz z kimś i nie masz takich emocji, to walczysz na zimno, tak?
Powiem ci, że pierwszy raz...
A jak chcesz kogoś zniszczyć, tak, tak, zagotował się.
A Szymon jest spokojny, czyli się zagotował za kulisami.
Wiesz, jeżeli mistrza olimpijskiego porównujesz do psa, no to zwykły człowiek się wkurza, a to dopiero mistrz.
Mhm. Mhm. Było coś jeszcze z Tomaszem Oświecińskim, który był na gali, ale zupełnie mi wypadło pod wpływem tych emocji.
Ale co?
No właśnie nie wiem, bo jakaś dobra kwestia się pojawiła, ale gdzieś tam się wymiksował.
Nie rozumiem.
W sensie był tutaj, był i o czymś rozmawiałem, co chciałem poruszyć, ale zapomniałem, więc bardzo dziękuję za kolejną porcję solidnych emocji i do następnego.
A był. No był. Dziękuję bardzo.
Dzięki.